Zespół Śląska przygotowuje się do 12. serii spotkań Tauron Basket Ligi. W sobotę drużyna Miodraga Rajkowicza zmierzy się w Kołobrzegu z Kotwicą. Oprócz treningów drużyna znajduje również czas na promowanie swojej dyscypliny oraz klubu. Tym razem wrocławscy koszykarze gościli u najmłodszych. Piotr Niedźwiecki, Adam Wójcik i Karan Kalhun odwiedzili przedszkole w podwrocławskiej Ślęzie. Dzieci czekały na tę wizytę z wypiekami na twarzach. Gdy tylko im pozwolono, biegiem rzuciły się w stronę wysokich, uśmiechniętych panów. Gdy najmłodsi z koszykarzami się oswoili, były wspólne zabawy. Zawodnicy nie przyszli z pustymi rękoma. Każdy z maluchów otrzymał od graczy prezent. W drugą stronę również to zadziałało. Przedszkolaki długo przygotowywali się do tej wizyty, stąd koszykarze otrzymali obrazki namalowane przez najmłodszych. Kilkudziesięciominutowe spotkanie, co było widać po twarzach, sprawiło ogromną radość zarówno przedstawicielom Śląska, jak i być może przyszłym adeptom koszykówki.